Czołem. Zgłaszam się ponownie. Tym razem jest to Nebraska. Weekend. Dzisiaj jest niedzielnik. Niedzielnik. Ostatni lub pierwszy dzień tygodnia, zależy od perspektywy. Zasuwamy do Utah. Utah to jeden z moich najbardziej ulubionych stanów, ponieważ jest on y, dla zmysłów tym, co poezja, czym poezja dla ducha, można powiedzieć. Albo ruch fizyczny, gimnastyka dla ciała. Dobra. Po co włączyłem kamerę? Bo włączyłem kamerę, bo dostałem message dzisiaj rano od takiego... E, muszę zacząć robić Q and A, no bo nie wiem, nie pasuje mi e, odpowiadanie na e-maile od was prywatne, za które dziękuję. Dzięki, że wysyła, wysyłujecie, wysyłacie mi message prywatne. A to oznacza, że obdarzacie mnie jakimś e, zaufaniem, że jesteście zainteresowani e, moją odpowiedzią na daną kwestię. Nie wiesz, czy nie chcesz odpowiedzieć na kwestię? Sprawa cię przerasta, mówisz, życie jest królewskie. To dobrze, że... Dobrze. Ale nie wiem, chyba w formie filmików jest mi po prostu łatwiej to robić, więc to będzie Q and A. Odpowiadam na pytanie Roberta. Dzięki za pytanie, Robert. Mm, których Robert chciałby się dowiedzieć, jak wyglądają kwestie formalne ze zrobieniem prawa jazdy C D L, mając już zieloną kartę. Głównie chodzi mu o koszt takiego kursu oraz długość. A także czy mając międzynarodowe prawo jazdy mogę od razu robić kurs C D L.
Dobra, e, po kolei. C D L, co to jest C D L? C D L to jest po angielsku skrót Commercial Driver's License, czyli zawodowe prawo jazdy, powiedzieć można to po polsku. Jest to inne prawo jazdy od normalnego prawo jazdy, które posiada zwykły człeczek, użytkownik dróg. Prawo jazdy na samochód osobowy. Po to, aby zrobić C D L, należy mieć prawo jazdy normalne wpierw. Czy można od razu robić C D L? Jak się tutaj przyjedzie na zieloną kartę, posiadając międzynarodowe prawo jazdy? Szczerze powiem, nie wiem. Um, jak ja bym się zachował? Nie wiem, jak ja bym się zachował. Na C D L, y, na prawo jazdy normalne zdaje się y, w tym kraju, y, przyjeżdżasz, no więc jest taki scenariusz, przylatujesz, masz międzynarodowe prawo jazdy z Polski, które ważne jest jakiś tam okres czasu w stanie Illinois, bo w różnych stanach to jest różnie. I jest to ten okres, y, który to jest bardzo dobry na zrobienie normalnego prawa jazdy. No, zrobienie normalnego prawa jazdy jest o wiele łatwiejsze niż w Polsce i o wiele tańsze. Jest część teoretyczna polegająca na odpowiedzi, e, rozwiązaniu testu. Musisz na nie odpowiedzieć. Nie pamiętam, ile tam jest pytań, dwadzieścia, trzydzieści, nie ma znaczenia. W każdym razie są to bardzo proste, podstawowe mm, pytania. Przygotowanie do takiego testu można zrobić albo online, albo też można odebrać, y, pójść sobie do Secretary of State, czyli sekretarz stanu Illinois. Jest to takie biuro stanowe, które zajmuje się wszelkiego rodzaju działalnością dotyczącą ewidencji o ludności, prawo jazdy i tak dalej, i tak dalej. Oni mają w każdym, w każdą siedzibę, jest tych siedzib w, w Chicagoland mnóstwo, trzeba sobie zagooglować, znaleźć lokację, która jest najbliżej ciebie. I oni mają takie książeczki przygotowawcze jakby do kursów prawa jazdy. I w nich znajdują się odpowiedzi na wszelkie pytania. W wielu są lokacje, ponieważ Chicago to jest największe polskie miasto poza Polską, największe polskie miasto na świecie, bo jest ono większe niż w Warszawie. Są lokacje, które oferują zrobienie prawa jazdy również w języku polskim. Jak ktoś przyjeżdża od razu z Polski i jest koślawy, jeżeli chodzi o język angielski, to może to zrobić po polsku. I są te książeczki też po polsku. I, i przygotowanie takiego testu to jest właściwie przeczytanie sobie takiej książeczki. Nie wiem, ile ona ma, piętnaście stron, zajmie ci to pół godziny.
Ja to robiłem w poczekalni do... Mm, w kolejce, czekając na moje prawo jazdy, na moją mm, turę, na moją kolej do zrobienia tego prawa jazdy, po prostu przewertowałem sobie taką książeczkę i to jest cała nauka. To jest jedna kwestia, więc za-, potem jest jazda. Jazda jest bardzo, bardzo łatwa. Siada z tobą gościu, przejeżdżasz może jeden blok, może dwa, zatrzymując się na stopach, pamiętaj o tym, zatrzymuj się na stopach, wrzucaj kierunkowskazy, nie ma problemu. Sam swą, swoim samochodem musisz przyjechać, oni nie zapewniają samochodów, tak jak w Polsce to było, więc musisz wziąć wujka, kolegę czy e, kogokolwiek, wynająć samochód na taki, na taką ten. I to jest pier-, to jest bardzo łatwa kwestia. Czy można zrobić od razu C D L tego samego dnia? Szczerze mówiąc nie wiem. Na pewno trzeba posiadać, żeby zrobić C D L, na pewno trzeba posiadać normalne prawo jazdy, ale czy można to załatwić jednego i tego samego dnia? Myślę, że tak. Teoretycznie jest to, wydaje się to na pewno wykonalne, na pewno możliwe, bo, bo z tym, że te testy, kwestia teoretyczna, to są bardziej skomplikowane testy niż normalne, normalne prawo jazdy. Jest tam o wiele więcej pytań, na które warto się przygotować wcześniej. To również można znaleźć, e, googlując pewnie C D L questions czy coś takiego, te pytania w internecie, jak się przygotować do tego testu, lub szkoła cię do tego przygotowuje. Więc z, jakbyś przyszedł teoretycznie do ofisu, tego samego dnia zrobił, rozwiązał jeden test, potem drugi test, potem zdał, musiałbyś zdać jazdę na samochód osobowy i tego samego dnia musiałbyś mieć wyschedulowany sa-, jazdę, mm, test na samochód ciężarowy. Ciężko by to byłoby do zrobienia, podejrzewam. Wydaje mi się, że o wiele lepszą opcją jest zrobienie tego osobno. Ale tak jak mówię, nie wiem, czy można zrobić naraz. W teorii myślę, że tak, w praktyce nie wiem. Kolejna kwestia to jest taka, że nie każda lokacja tego sekretarza stanu, biura sekretarza stanu, zajmuje się C D L-ami. Są tylko niektóre wybrane, e, mm, biura, które robią, zajmują się profesjonalnym prawem jazdy. Większość się zajmuje normalnymi prawo jazdy tylko, więc to też musiałbyś zgrać. Ja myślę, że nie ma pośpiechu, że... No kolejna kwestia jest taka, że większość ludzi jakby podchodzi do C D L. Są dwie opcje, żeby dostać prawo jazdy. Albo idzie się do szkoły i tam przygotowujesz się część teoretyczną oraz jazdę, oraz jak robić przegląd techniczny, szkoła cię tego uczy. Oraz jeżeli chcesz, czujesz się na siłach, umiesz już jeździć i sam się przygotujesz teoretycznie, możesz od razu przyjść do egzaminatora i zdać, zapisać się od razu na egzamin. Nie musisz chodzić do szkoły. Wtedy oszczędzasz pieniądze, oszczędzasz czas. Natomiast czy to ci się uda? Oczywiście to nie jest ciężka sprawa do zorganizowania. Troszkę trzeba popytać, poszperać po necie, przygotować się do tego i umieć jeździć. Bo jak pierwszy raz wchodzisz do ciężarówki, to pewnie nie zdasz. Jazda, te godziny praktycznej jazdy w szkole są bezcenne dla kogoś, kto nigdy nie siedział w ciężarówce.
Eee... No i tyle, no. Kurs, jak ja robiłem kurs? Ja robiłem na Saucie kurs i poszedłem, ja chciałem iść do szkoły angielskiej, amerykańskiej, po angielsku. Są szkoły polskie, które uczą cię po polsku i można też chyba polskiego egzaminatora załatwić. Nie wiem, jak to jest, bo z tymi szkołami wybuchały, raz na jakiś czas wybuchały skandale, tu były machloje robione, oszustwa i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem dokładnie, jak to wygląda i ja nigdy nie robiłem. Ja od razu chciałem iść do szkoły amerykańskiej i robiłem szkołę w chyba, gdzie to było? W Bridgeview. Kurs, komuś pod komentarzami napisałem, że kurs mi kosztował około trzy tysiące dolarów, ale potem się zreflektowałem, że to jest nieprawda. Jak ja robiłem kurs chyba z pięć lat temu, to kosztował mnie chyba tysiąc siedemset dolarów, niecałą dwójkę. Miałem opcję płacić miesięczne kwoty lub całą sumę naraz. Ja wybrałem całą sumę naraz, bo zapłaciłem tam mniej, a wiedziałem, że jestem zdeterminowany i że chcę to zrobić od razu, że się nie wycofam. I wybrałem też opcję, żeby chodzić do szkoły, bo ja nigdy nie miałem mm, do czynienia z ciężarówkami, ciężarówkami od strony praktycznej. A chciałem się po prostu wszystkiego rzetelnie nauczyć, jak najlepiej. Cały kurs, robiłem go wieczorowo, bo chodziłem do pracy, na, pracowałem na pełny etat, byłem wtedy dispatchem zresztą i dowiedziałem się, ile tak naprawdę kierowcy zarabiają. I załatwiłem się z moim bossem, się ugadałem, że jak ja zrobię prawko, to pójdę do niego jeździć od razu, bez żadnego doświadczenia, bo to też jest ta kwestia, żeby zacząć jeździć, żeby gdzieś zdobyć to początkowe doświadczenie. To jest podstawowe, bo inaczej trudno załatwić ubezpieczenie dla takiego nowego kierowcy. Więc mi się udało, miałem dobry układ, od razu wskoczyłem. Tydzień po zdaniu prawa jazdy pojechałem w jedną trasę do Kalifornii z takim facetem ode mnie z pracy. Zabrał mnie, wszystko pokazał. Wróciłem po ośmiu czy dziewięciu dniach, wróciliśmy i siup, dostałem swojego trucka i od razu pojechałem. I ta wtedy się zaczęła dopiero prawdziwa nauka praktyczna, bo bardzo dużo mi ten kolega pokazał, co mnie wziął w trasę. Bardzo dużo mnie nauczył takich dobrych nawyków, ale prawdziwa, rzetelna nauka jest, jak ty robisz wszystko sam, samodzielnie. Wtedy się uczysz błyskawicznie. Często na popełnianych błędach przez samego siebie. Ale ja tak zaczynałem, więc kurs trwał kilka solidnych miesięcy, trzy miesiące może, zrobienie tego kursu wieczorowo, a, oraz wyrobienie tych godzin jazdy. Tam było dwadzieścia godzin jazdy teoretycznej. To nie wiadomo, nie zawsze pasu-, pasowało mi, nie zawsze pasowało szkole, zanim to się zgrało, to się rozciągało. Może nawet... A potem sam prawo jazdy ja chyba trzy razy oblałem. Część teoretyczną załatwiłem raz, dwa, bardzo łatwo mi poszło. Natomiast na jeździe oblewałem dwukrotnie chyba. Za trzecim razem zdałem dopiero.
Pre-tripa oblałem chyba ze dwa razy. Pre-trip to jest ta procedura, którą mm, sprawdzanie stanu technicznego pojazdu, zanim wyruszysz w trasę. Więc ja tam coś, zawsze coś tam ze dwa razy zapomniałem i gościu mnie oblał. Miałem takiego gościa surowego. Za jakieś pierdoły się przyczepiał i oblewał. A raz chyba oblałem pre-tripa i raz oblałem na mieście, bo gdzieś tam mi zgasł samochód na skrzyżowaniu. Za trzecim razem poszło wszystko. Także w sumie mnie cały proces chyba zajął z pięć miesięcy. Pracując i ucząc się, w ten sposób to wyglądało, więc gadam, gadam, a jakie było pytanie? Także moja rada jest taka, zdaj, zdaj sobie spokojnie egzamin norma-, na normalne prawo jazdy wyrób. Są tanie rzecz koszta, nie wiem ile teraz kosztuje, dwadzieścia dolarów może, na normalny samochód. Potem, jeżeli masz samozaparcie i się nie boisz angielskiego, to naucz się sam, przygotuj się sam, bo zaoszczędzisz parę tysięcy dolarów do takiego egzaminu. Aczkolwiek musisz mieć, musisz mieć pojęcie o ciężarówkach. Fajnie by było mieć kogoś znajomego tutaj lub wynająć ciężarówkę do, do tego, żeby troszkę tutaj sobie pojeździć. Fajnie by było znać kogoś, który ci wytłumaczy, jak egzamin wygląda i na czym on polega. Bo tak jak przyjedziesz prosto z Polski, wsiądziesz do ciężarówki i pojedziesz na miasto, małe są szanse, że zdasz, wydaje mi się. Więc, ale jak pójdziesz tą drogą, to zaoszczędzisz mnóstwo pieniędzy i czasu. Gdy się nauczysz sam, źródła znajdziesz w internecie oraz gdy o, wynajmiesz sobie ciężarówkę i może wydasz na to pięćset dolarów na parę godzin jazdy, nie wiem. Musisz sam też poszperać. Ale jak czujesz się pewnie w ciężarówce, bo masz doświadczenie z Polski, to to jest szybka droga ku temu, aby zdać egzamin. Aczkolwiek ja podkreślam, wszystkie te rzeczy, które ja ględzę i gadam na internecie, one tylko służyć mają na zasadzie takiego drogowskazu. To jest tylko podpowiedź. Ja cię nie mam zamiaru wyręczać, to ty musisz zrobić robotę. Odpowiedzialność jest po twojej stronie, żeby nie wierzyć w te informacje bezmyślnie, które mówię, tylko je weryfikować samemu. Samemu zrobić research, samemu się dowiedzieć, samemu gadać z ludźmi i sprawdzić, czy to jest yy, dla ciebie w ogóle po- pomocne to, co ja mówię. Moim zadaniem jest tylko jakby tylko otworzyć ścieżkę może, otworzyć troszkę oczy na możliwości i dać takie główne, generalne ramy zagadnienia. Natomiast to, jak ty się będziesz poruszał w tym zagadnieniu, całkowicie zależy od ciebie. Bo życie jest plastyczne. Życie jest jak plastelina. Możesz je kształtować zgodnie ze swoim zamiarem.
Także ja bym to tak zrobił. Jeżeli masz zieloną kartę i przyjeżdżasz tutaj, żeby ktoś ci pomóc, pomógł, rodzina i tak dalej, masz się gdzie zatrzymać, ktoś ci zabierze, pożyczyć samochód, za-, zawiózł, o, to ja bym to w ten sposób zorganizował. Jeżeli się tego już na wakacje wylatuję. Także w ten sposób to wygląda. Albo y, zrób sobie najpierw prawo jazdy na normalny samochód, kup sobie samochód, może pójdź do pracy, jeżeli nie masz zbyt dużo oszczędności jakiejś normalnej gdzieś na budowę, rób wieczorowo ten kurs na prawo jazdy, bo bardzo polecam zrobienie takiego kursu, na pewno. E, daje on solidne podstawy, jeżeli to jest przyzwoita szkoła. Wybór szkoły też zależy od ciebie. Po prostu zagoogluj, jak tu przyjedziesz. C D L Schools albo szkoły C D L po polsku. Wybierz, podzwoń do paru, zobacz, jaka jest najlepsza opcja finansowa dla ciebie i rozważ tą kwestię, czy chcesz po angielsku wszystko, czy chcesz po polsku. E, ale polecam zrobienie takiego kursu, jeżeli nie masz za dużo, nie miałeś za dużo do czynienia z ciężarówkami, bo on daje solidne podstawy teoretyczne, praktyczne. To jest bardzo pomocne. Aczkolwiek należy się nastawić, że prawdziwa nauka zaczyna się tak naprawdę dopiero jak zaczniesz jeździć, jak już zrobisz C D L. Wszystkie te formalności to są tylko i wyłącznie formalności. W praktyce ty się uczysz robiąc, doświadczając, wykonując, gromadząc doświadczenie. Wtedy dopiero stajesz się dojrzałym w danej kwestii osobnikiem. Więc ja bym to w ten sposób ro-, rozegrał. Dałbym sobie parę solidnych miesięcy po przyjeździe tutaj. Może poszedłbym do pracy, oszczędził, pracował, te pieniądze zainwestował w szkole, szkołę i zakładając, że przyjeżdżam tutaj na, na lato, to dałbym sobie minimum trzy cztery miesiące na to, żeby zrobić, żeby się tutaj urządzić, zrobić to prawo jazdy. To jest minimum. Przy takim, y, scenariuszu, że idę do pracy full time. A jeżeli nie idę do pracy, bo mam oszczędności albo rodzina mi pomoże i jestem w stanie wszyscy, cały mój czas i energię poświęcić, żeby od razu zrobić kurs prawa jazdy, wówczas to można ogarnąć w miesiąc. Żeby wyrobić te wszystkie godziny w szkole, półtorej miesiąca może, coś takiego. Egzaminy prawo jazdy w, odbywały w mojej szkole, odbywały się raz na tydzień, w środę o poranku to było, więc po zaliczeniu wymaganych, wymaganej ilości godzin teoretycznych oraz wymaganej ilości godzin jazdy praktycznej, można było zapisać się na y, egzamin i było jedno podejście na tydzień. Więc mi samo zdawanie egzaminu zajęło trzy tygodnie, bo ja dwa razy oblewałem. Sam kurs parę miesięcy plus ewentualne poprawki takiego kursu prawa jazdy, to wszystko zajmuje czas.
Ale w międzyczasie również można rozglądać się za pracodawcą. Polecam to, co ja mówię na temat e, prawo jazdy w tym, na temat tak zwanych filmów, firm emigranckich. Wydaje mi się, że o wiele od strony finansowej o wiele bardziej opłaci ci się, gdy zaczniesz pracować właśnie w takiej polskiej lub emigranckiej firmie na rynku chicagowskim. Nie wiem sam, gdzie ty wylatujesz, bo te firmy płacą o wiele więcej na dzień dobry, a jednak doświadczenie zdobędziesz sam pracując. Reszta, te wszystkie kołchozy amerykańskie to jest wyzysk, czysty wyzysk finansowy i pranie mózgu. Nie polecam tego. To tyle chyba. Powodzenia. Filmik trochę chaotyczny, bo jest poranek i jestem bardzo pobudzony. Nie miałem kawy i nic nie jadłem. Ale świeci słoneczko. I mam dużo energii. Na razie, bye.
And I lost my leg! Climbing up the top sails, I lost my leg! I'm shipping out to Boston! I'm shipping out to Boston! I'm shipping out to Boston! I'm shipping out to buy my wooden leg!